Dlaczego ciągle tak niewiele mówi się o tym, że kosmetyki, które Ci się nie sprawdziły, a na pewno takie masz, możesz ciągle wykorzystać? I dzisiaj opowiem Ci jak. Świat byłby idealny i piękny, gdyby nam wszystkim sprawdzały się te same kosmetyki i w przypadku, kiedy kupujemy coś na przykład z polecenia koleżanki z internetu, albo naszej znajomej, albo po prostu poczujemy impuls przy półce sklepowej. No, czasami bywa tak, że niestety dany kosmetyk albo się z nim nie polubimy, albo on nie polubi się z naszą skórą. No, różne scenariusze dzieją się, dlaczego podejmujemy tę decyzję, żeby daną rzecz umieścić głęboko na dnie szuflady. I każda z nas na pewno ma takie produkty. I ja zazwyczaj staram się znaleźć jakąś osobę, której może ten dany kosmetyk sprawdziłby się lepiej, albo staram się znaleźć danej rzeczy inne zastosowanie, może nie to pierwotne, które znajdę na etykiecie kosmetyku, ale może takie bardziej niestandardowe, niecodzienne, ale takie, które mnie zadowoli i dzięki któremu zużyję produkt, za który zapłaciłam. Na początek szampony. Jeżeli macie takie, które Wam się nie sprawdziły, bardzo serdecznie polecam Wam zużyć je do mycia pędzli albo gąbek, których używacie codziennie w makijażu. Nadają się do tego świetnie, dlatego że są na tyle delikatne, że nie zniszczą na przykład delikatnego, naturalnego włosia w pędzlach, a jeżeli macie włosie syntetyczne, no to już w ogóle nie ma się o co martwić. Teraz jesteśmy w sezonie, kiedy nosimy na przykład wełniane swetry i szampony, które są dedykowane do naszych włosów, genialnie nadają się do prania wełny. Przepis na to, jak prać wełniane rzeczy, żeby po jednym praniu nie skończyły w rozmiarze XXXS, znajdziecie na moim Instagramie, tu zostawię Wam linka. Ale chciałam jeszcze dodać, że jeżeli szampon nie sprawdził się do Waszych włosów, możecie taki szampon sprezentować Waszemu staremu, dlatego że chyba się jeszcze nie spotkałam z tym, żeby facet marudził na to, że szampon obciąża mu włosy albo włosy mu się po tym szamponie puszą. Oni nie mają takich problemów. To skoro był szampon, to teraz oczywiście odżywka do włosów. I o ile szampon jesteśmy w stanie, mam wrażenie, bardziej zużyć, kiedy nam nie pasuje, o tyle odżywka często bywa problematyczna na włosach i tu naprawdę gorąco, dziewczyny, Wam polecam. Odżywka jest fenomenalna zamiast pianki do golenia. Spróbujcie nałożyć sobie taką odżywkę na przykład na nogi i potem przejechać tę skórę maszynką. Macie i nawilżenie, i odżywienie skóry, i przede wszystkim ten taki poślizg, który zabezpiecza skórę przed tym, żeby na przykład się maszynką nie zaciąć. No dla mnie genialne. Co prawda jestem po laserowej depilacji i po maszynkę sięgam już dużo rzadziej niż kiedyś, Ale nadal stosuję ten patent i ja w zasadzie w ogóle nie kupuję pianek do golenia. Wspomagam się po prostu odżywkami do włosów. Jeżeli macie małe dzieci, to teraz zaproponuję Wam naprawdę fantastyczny sposób na zabawę dzięki odżywce do włosów. Jeżeli połączycie taką odżywkę do włosów ze skrobią kukurydzianą, powstanie naprawdę fajny gniot, który dzieci uwielbiają. On się bardzo fajnie rozciąga, bardzo fajnie ugniata. Można z niego robić fajne figurki, trochę tak jak z plasteliną Play-Doh. I naprawdę ostatnio ze swoim synem robiliśmy takiego gniota, slajma, nie wiem jak to nazwać. Miał kupę naprawdę fanu i oprócz tego, że ten gniot bardzo fajnie się tak plastycznie zachowywał, to jeszcze pięknie pachniał odżywką do włosów. Naprawdę genialne. Jeżeli do odżywki do włosów dodasz trochę cukru, to uzyskasz naprawdę bardzo dobry peeling do ciała. Nie wiem jak Wy, ale ja nie znoszę, kiedy te drobinki cukru albo soli pływają w takiej oleistej substancji, dlatego że potem ten olej jest strasznie ciężko zmyć z ciała. No a tu dzięki temu, że mamy drobinki cukru, zdzieramy oczywiście martwy naskórek, ale odżywka nawilża nam skórę i po kontakcie z wodą w zasadzie bardzo ładnie się zmywa i ta skóra jest taka mięciutka, wypielęgnowana, pachnąca. Sprawdźcie to na sobie, bardzo polecam. Balsamy do ciała. Bardzo gorąco polecam wykorzystać je do pielęgnowania skórzanych akcesoriów, czy to do butów, czy to do torebki, czy do paska, czy do płaszcza, kurtki. Możecie śmiało taki balsam nałożyć na skórę, dzięki czemu ona zostanie nawilżona, żeby ta skóra zachowała swój ładny wygląd na długie lata i po prostu z czasem na przykład nie zaczynała pękać, bo chyba to najczęściej jednak dzieje się w przypadku takich skórzanych rzeczy. Także balsamy do ciała śmiało wcierajcie w skórę. Tylko w tym przypadku nie swoją. Jeżeli Twój balsam do ciała jest na przykład za treściwy, za tłusty, za wolno się wchłania i Ci to po prostu nie odpowiada, spróbuj nałożyć go na pięty, na stopy. Zakładasz grube skarpety na noc i wstajesz rano ze stópkami bobasa. Promise. Pielęgnacja do twarzy, z nią naprawdę bywa różnie i to trochę tak, że skóra na twarzy dużo bardziej reaguje, jeżeli coś jej nie pasuje. Jest delikatniejsza niż na przykład na innych miejscach na ciele. Dlatego jeżeli krem albo serum nie sprawdziło Ci się na twarzy, spróbuj użyć ich na innych miejscach na ciele, na przykład na szyi, na dekolcie, które też trzeba nawilżać i pielęgnować, dlatego że tutaj też na przykład pojawiają się pierwsze oznaki starzenia. No a skóra w tych miejscach jest trochę grubsza i bardziej odporna na składniki aktywne, więc śmiało można wykorzystywać te produkty, które nie sprawdziły się tutaj i zużyć je po prostu do końca. Filtry SPF 50. Jeżeli na twarzy okazuje się, że dany filtr jest albo bielący, albo nie chce się wchłaniać, albo może po prostu źle łączy się z Twoim podkładem, nałóż go na swoje dłonie. Ostatnio miałam taką rozmowę z kosmetologiem i tam rozmawiałyśmy właśnie o przebarwieniach i okazuje się, że te dłonie, słuchajcie, są bardzo mocno narażone na to, że potem z wiekiem wychodzą nam tu różne plamy, melazmy i one tworzą się oczywiście od promieniowania. A zastanówcie się, jaka właśnie partia naszego ciała ma tak naprawdę największy kontakt ze słońcem. O ile o twarz i gdzieś tam o szyję dbamy, o tyle o tych dłoniach bardzo często zapominamy. A zobaczcie, że jak na przykład trzymacie ręce na sterze roweru albo, nie wiem, motocykla, chociaż jak jeździcie motocyklem, to raczej mam nadzieję, że nosicie rękawice, albo dziewczyny, prowadzicie wózek z dzieckiem, wtedy zawsze, zobaczcie, dłonie są wystawione prosto do słońca i tu cały czas promieniowanie wali Wam w skórę rąk, więc tu naprawdę warto taki filtr przed wyjściem na zewnątrz wklepać w Wasze dłonie. One gdzieś tam są bardzo często zaniedbywane. Ja w ogóle mam problem na przykład ze stosowaniem też kremów do rąk, ale odkąd dowiedziałam się o tym, że te dłonie oprócz twarzy są też najbardziej gdzieś tam narażone na różne przebarwienia, plamy, to zaczynam po prostu bardziej się o nie troszczyć i ten filtr na dłonie nakładać, więc wydaje mi się naprawdę to świetny patent, żeby wykorzystać te filtry, które teoretycznie służą do twarzy, na to, żeby nałożyć je na Wasze dłonie. No dobra, pielęgnacja pielęgnacją, ale przejdziemy sobie teraz do kolorówki, dlatego że no tu niestety bardzo często bywa tak, że kosmetyk sprawdzi się u Twojej znajomej, ale u Ciebie niekoniecznie, dlatego że masz zupełnie inną skórę, łączysz te kosmetyki z innymi produktami i one na przykład już się nie lubią. Zacznijmy od podkładu, bo chyba to jest kosmetyk, który no niesie ze sobą chyba największe ryzyko porażki. I tu gorąco polecam, o czym w sumie bardzo często mówię, łączcie podkłady ze sobą, róbcie swoje mieszanki. Chyba najlepsze podkłady, które wylądowały na mojej twarzy, powstawały właśnie z takich mieszanek. I na przykład, jeżeli potrzebuję podkładu, który będzie i trwały, i plastyczny, mieszam ze sobą podkład, który tę trwałość posiada, ale być może jest trochę za ciężki na mojej twarzy i za mocno na przykład podkreśla pory, jest za bardzo matujący, wtedy dorzucam do niego podkład, który daje rozświetlenie, lekkość drugiej skóry. Po połączeniu tych dwóch konsystencji wychodzą naprawdę przepiękne rzeczy. Można też wymieszać podkład z jakimś rozświetlaczem płynnym, z pigmentami i uzyskać naprawdę przepiękną mieszankę do ciała. Pokazywałam Wam też wielokrotnie, jak rozświetlać ciało, dekolt, kiedy na przykład ruszamy na jakieś imprezy, gdzie odsłaniamy trochę więcej ciała. Świetnie takie mieszanki sprawdzają się też na nogach, kiedy zakładamy jakieś krótkie spodenki albo spódnice. No to już może bardziej w sezonie letnim, ale Zdecydowanie bardziej apetycznie i atrakcyjnie wygląda to ciało, kiedy jest odsłonięte, kiedy jest właśnie ten koloryt wyrównany. Możecie to zobaczyć w różnych moich filmach, czy to na Instagramie, czy tutaj na YouTubie. To jest naprawdę super patent na wykorzystanie takich niesprawdzonych podkładów. Korektor pod oczy. Skóra pod oczami jest bardzo cieniutka, delikatna i tu łatwo jest przegiąć, jeżeli korektor jest na przykład za ciężki, za bardzo kryjący i podkreśla nam wtedy wszystkie zmarszczki, ale tu odniosę się do poprzedniego produktu, czyli po prostu do mieszanek. Spróbuj wykorzystać taki korektor w połączeniu albo z podkładem, albo dorzuć go gdzieniegdzie na twarzy, gdzie potrzebujesz może trochę więcej krycia, może musisz pokombinować trochę z odcieniem podkładu i dzięki takiemu korektorowi zmienisz kolor tak, żeby idealnie dopasować go do reszty ciała. Myślę, że śmiało sobie z tym poradzicie. Pigmenty do oczu uwielbiam, ale pojemności, w których są sprzedawane, <laughs> moim zdaniem są absolutnie nie do zużycia. Posiadam tych pigmentów pełne szuflady i naprawdę bardzo rzadko zdarza się, że taki pigment zużyję do końca. Natomiast bardzo serdecznie polecam właśnie użyć takiego pigmentu do tych mieszanek do ciała, dlatego że nic tak nie iskrzy, nie błyszczy jak właśnie takie iskrzące pigmenty i one fantastycznie sprawdzają się w połączeniu z podkładami albo z balsamami do ciała. Można też taki pigment dorzucić na przykład do mgiełki albo do hydrolatu i delikatnie spryskać sobie ciało albo włosy, żeby dodać trochę bling bling. Pigmentów możecie dodawać też do tych różnych mas plastycznych, które będziecie robić z waszymi dziećmi. Ja zużywam w ten sposób najdziwniejsze kolory, które no absolutnie nigdy nie wylądują u mnie na powiekach. I właśnie tego typu gagatki wrzucam po prostu do plastelinek. Nie ma też znaczenia, czy pigment, który wklepiecie w Waszą płytkę paznokcia, będzie stricte pigmentem do oczu, czy pigmentem do paznokci, dlatego że tutaj no nie ma ryzyka, że tak powiem, skażenia sobie oka. Jeżeli coś zostało przebadane do użycia na oczach, tym bardziej można tego użyć na paznokciach, więc polecam gorąco. Jeżeli jeszcze macie tę taką lepką warstwę przed zabezpieczeniem lakieru hybrydowego topem, możecie śmiało wetrzeć taki pigment albo gąbeczką, albo palcem i uzyskać lustrzany efekt na paznokciach. Lustrzany albo na przykład możecie wykombinować jakiegoś żuczka. Tu wszystko zależy od tego, jakiego pigmentu użyjecie. Natomiast można uzyskać fantastyczne efekty i przede wszystkim zużyć pigmenty, które są niezużywalne, kiedy stosujecie je na powiekach. Cienie do powiek. Mamy teraz długie, jesienne, za chwilę zimowe wieczory i polecam znaleźć sobie jakieś zajęcie, które można działać przy okazji pijąc jakąś smaczną herbatkę na przykład. Polecam zaznajomić się z tematem face chartów. To są takie W zasadzie wzory twarzy, które możecie po prostu malować takimi cieniami i dzięki temu ćwiczyć trochę na przykład kombinacje kolorystyczne, blendowanie. Oczywiście płaska twarz na papierze to nie to samo co trójwymiarowa twarz i skóra, ale zobaczycie, że można z tego mieć naprawdę kupę fanu. Ja pamiętam, że jak pracowałam w Macu jeszcze lata temu, musiałyśmy robić takie face charty po to, żeby na przykład prezentować nowe kolekcje. I mnie to niesamowicie odprężało i relaksowało. To rozcieranie tych cieni albo, no nie wiem, pigmentów, bronzerów na papierze. On miał w ogóle taką delikatnie chrapowatą fakturę, był taki trochę kredowy, więc też dużo fajniej się tam rozcierały te pudrowe konsystencje. To było tak relaksujące zajęcie, że musicie tego spróbować. Oczywiście nie trzeba mieć też jakiegoś nie wiadomo jakiego talentu plastycznego. Bawcie się tym. A jak nie, to dajcie te cienie swoim dzieciom. One sobie z nimi poradzą. Ja w swoich zbiorach posiadam naprawdę całe mnóstwo różnych palet z cieniami, tych bardziej pojechanych, bardzo kolorowych, tych neutralnych. No i oczywiście te neutralne na pewno zużyję szybciej albo znajdę im nową właścicielkę. No ale co z tymi bardziej szalonymi, kolorowymi? Tu polecam od czasu do czasu po prostu poeksperymentować albo z jakąś kolorową dolną powieką, albo na przykład możecie połączyć sobie taki szalony cień z Duralinem z Inglota i zrobić sobie jakąś kolorową kreskę nad rzęsami. Do tego taki na przykład albo kobaltowy, albo różowy, albo pomarańczowy cień sprawdza się fantastycznie. Nie wiem, czy wiecie, ale z takich nietrafionych cieni do powiek możecie stworzyć też swoje mieszanki. Wystarczy je bardzo solidnie pokruszyć i wymieszać z drugim cieniem. Dzięki temu możecie uzyskać na przykład jakiś taki duochromatyczny cień, który wystarczy sprasować. Na YouTubie znajdziecie masę różnych filmów, jak to robić. Podrzucę Wam takie linki w opisie. Matowe pomadki w płynie. Jakiś czas temu to one królowały na rynku kosmetycznym i faktycznie na co dzień najczęściej używałyśmy matów na ustach. Ja od lat używam matowych pomadek do blendowania powiek. To tworzy naprawdę taką świetną podstawę pod pudrowe cienie. Poza tym blenduje się moim zdaniem dużo łatwiej niż puder, dlatego że kremowa konsystencja pięknie sunie po skórze, łatwiej jest naprawić jakieś niedociągnięcia, wystarczy czasami dosłownie kilka razy przyklepać dane miejsce palcem i wszystko się pięknie rozciera. Zwłaszcza jeżeli robicie na przykład jakieś smoki czarne, brązowe, granatowe, bardzo fajnie jest stworzyć taką kremową podstawę, do której potem jeszcze przyklei się puder. Dzięki temu zwiększycie krycie tych cieni, I też przyczepność, dzięki czemu makijaż staje się dużo bardziej intensywny i trwały. Taką matową pomadkę na przykład w jakimś czerwonym, różowym, koralowym odcieniu możecie śmiało wykorzystać jako róż do policzków. Teraz te kremowe róże są totalnie na czasie, one przepięknie się trzymają skóry, to tworzy taką wodoodporną wręcz warstwę, więc nawet jeżeli mowa o makijażu wodoodpornym, czy takim, który ma wytrzymać bardzo wysokie temperatury, wtedy właśnie tego typu wykończenie na twarzy sprawdza się najdłużej, najlepiej, więc naprawdę polecam tu poeksperymentować. Oczywiście z tą ilością trzeba delikatnie, dlatego że intensywność takiej pomadki jest naprawdę wysoka, ale naprawdę wystarczy taką odrobinkę pomadki rozblendować delikatnie na dłoni, albo opuszkami palców, albo gąbką wklepać na twarz i macie kremowy róż totalnie za free. Na koniec zostawiłam Wam moją perełkę, czyli jak zużyć silikonowe bazy do twarzy. Ja na co dzień bardzo rzadko używam baz pod makijaż, dlatego że wolę użyć solidnej pielęgnacji niż stricte bazy pod makijaż, a zwłaszcza tych silikonowych. Ale uwaga, jeżeli zakładacie na przykład jakieś niewygodne buty, obcasy, które lubią Was obcierać, nałóżcie taką bazę silikonową na te miejsca, które dotykają butów. Ja jakiś czas temu kupiłam dedykowany produkt, który był właśnie do otarć na stopach. I kiedy nałożyłam go sobie na skórę, to właśnie miałam takie nieodparte wrażenie, że znam skądś ten produkt. Taka silikonowa, gładka warstwa, którą zostawiał na skórze, o czymś mi przypominała i to jest dokładnie ten efekt, który uzyskacie bazą silikonową, <laughs> więc dziewczyny następnym razem jak ruszycie, jak będziecie ruszać na imprezę, włóżcie do torebki nielubianą przez Was bazę silikonową i nałóżcie ją na stopy. Przetańczycie dzięki temu całą noc. I to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że pokazałam Wam, że warto gdzieś tam szukać rozwiązań i te kosmetyki, które teoretycznie mają jakieś pierwotne zastosowanie, mogą dzięki Wam uzyskać drugie życie, a Wy dzięki temu możecie mieć trochę takie mniejsze poczucie na przykład zmarnowania Waszych pieniędzy. Piszcie, jeżeli przychodzi Wam jeszcze do głowy jakiekolwiek inne wykorzystanie różnych kosmetyków, coś, o czym dzisiaj zapomniałam wspomnieć, albo może coś, o czym jeszcze nie wiem. Dajcie znać w komentarzach. Wszystkie istotne informacje znajdziecie oczywiście w opisie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!